Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Zbigniew Ziobro po raz siódmy nie zgłosił się na komisję do spraw Pegasusa. Nie wiem jak państwo, ale ja się czuję trochę, jakbym osobiście już dostał od niego wpysk. Czerwieni mi się policzek i zaczynam być zły. Ziobro kpi, ale powinien pamiętać, że maczeta wisi. O co tu chodzi i co to ma wspólnego, powiem za chwilę. Słuchajcie, nie obchodzą mnie sprawy formalne. To, że rzeczywiście komisja nie dopatrzyła, że to dopiero w dniu posiedzenia był ostateczny moment odebrania do popołudnia zawiadomienia o tym posiedzeniu przez Ziobrę. I on sobie teraz bezczelnie kpi gdzieś tam na jakimś iksie, że ho, ho, nie wiedziałem, nieudolni są, nie potrafią działać i tak dalej. To się nie powinno zdarzyć, ale to jest tylko drobiazg. Przecież wiedział. Dostał zawiadomienie przez umyślnego, który zawiózł mu to samochodem. Wiedział, bo cała Polska wiedziała. Tylko Osesek nie wiedział i ludzie z demencją. Wszyscy wiedzieli, że komisja na niego czeka. On nie. Wczoraj potrafił zdrów i rumiany wydziwiać w Sejmie, a dziś co? Choruteńki, ledwie się trzyma, zdechlaczek, a do tego komisja nielegalna. I tak będzie w kółko? Długo tak damy się trzaskać po twarzy? Przecież to jest bezczelność. Czy zgodna z prawem, czy jesteśmy bezradni? Nie, to tak nie wygląda. To, to wygląda tak, jakbyśmy nie chcieli skorzystać z prawa. Co należy zrobić? I co to ma wspólnego z maczetą, która wisi za mną na ścianie? O tym zaraz. Powiem tylko trzy słowa o tym, o czym już wspominałem. Zacząłem prowadzić podcast kryminalny Zbrodnia na szlaku. Opowiadam tam o takich wydarzeniach, takich zbrodniach, które wydarzyły się właśnie na szlakach, wędrówkach, wycieczkach, na wakacjach, poza domem, w miejscach, gdzie ludzie powinni cieszyć się radością, przyrodą, oddechem, odpoczynkiem. I tam spotkało ich coś potwornego, ostatecznego. Opowiadam o wydarzeniach z całego świata, także z miejsc, które miałem okazję odwiedzić. W najbliższy wtorek pojawi się już czwarty odcinek mojego podcastu, bo zacząłem dopiero dwa tygodnie temu, no już prawie trzy. Kto ma ochotę, to link do tego podcastu daję tutaj na dole To zawsze jest około czterdzieści minut do posłuchania. Ten podcast oparty jest na dokładnych badaniach z mojej strony. Wszedłem w taką niszę, której nikt jeszcze wcześniej nie zagospodarował i to nigdzie na świecie. To znaczy jest to podcast o zbrodniach wyłącznie gdzieś tam na szlakach, w górach, na spływach kajakowych, wędrówkach podczas ekspedycji. Jeśli w jakimś domu, to wynajętym wakacyjnym. Jeśli w mieście, to w czasie podróży. Zatem łączę tutaj dwa tematy ze mną związane nierozerwalnie, odkąd pamiętam, czyli temat wyjazdów, wypraw, podróży. A powiem wam, że na pierwszym obozie harcerskim byłem, kiedy miałem czternaście miesięcy, nie lat, miesięcy, rok i dwa miesiące. Tata był komendantem, mama zastępcą. Pozdrawiam was serdecznie, buziaczki. No i musieli tego berbecia wziąć. Więc od czasów, których nawet nie pamiętam, jestem na szlaku przygody, na wyprawach. Najpierw po Polsce, po Europie, potem po Amazonii, Syberii. Gdzieś tam wędrowałem i wędruję nadal. Odwiedzam więc także miejsca, w których zdarzyło się coś strasznego. We wtorek opowiem o wydarzeniach na pewnym moście w Stanach Zjednoczonych i o dwóch dziewczynkach, które nie doczekały końca szkoły. I jeszcze wspomnę o tym, co mówiłem ostatnio. Przygotowałem też duży mój materiał z komentarzem na temat Matki Teresy i na temat tego, jak zmonetyzowała cierpienie. To jest materiał wyłącznie dla tych, którzy mnie wspierają. Wymagał dwóch dni pracy, ale możecie go obejrzeć bez problemu. Tutaj jest przycisk wspieram i wystarczy w granicach, tam nie pamiętam, pięciu czy siedmiu złotych miesięcznie, żeby być w gronie tych, którzy te materiały będą mogli oglądać. Zapraszam więc albo po to, żeby obejrzeć, albo dlatego, że po prostu możecie wesprzeć moją pracę. To są setki godzin analiz, sprawdzania, grzebania, tak jak i tym razem, bo wracamy do sprawy Zbigniewa Ziobry. Słuchajcie, żeby o tej maczecie. Tam za mną wiszą na ścianie maczety. Jedna jest w jasnej oprawie, to moja, której używałem w Peru podczas przedzierania się przez Puszczę Amazońską, zwłaszcza z wioski Ticumpinia do Kamana. <laughs> Indianie nam mówili, kiedy pytaliśmy, jak długo pójdziemy, a más o menos seis horas. Mniej więcej sześć godzin. Szliśmy trzy dni. A druga maczeta to jest ta, którą odebrałem pewnemu człowiekowi w Peru. Przed dziewięciu laty zabrałem mojego syna, wówczas pierwszoklasistę licealnego, na miesiąc właśnie do Peru.
I tam wędrowaliśmy, już wracając od Indian z pewnej wioski nad Ukajali, wracaliśmy z wioski Orellana do San Ramon takim wielkim samochodem terenowym i przez wiele godzin tropiło nas trzech macheteros. Wreszcie postanowili odebrać nam pieniądze, kiedy cała moja ekipa siedziała w takim garażu restauracji. No i przyszli z maczetami i jeden z nich mnie napadł, żądając pieniędzy. Skończyło się tym, że mnie bolał palec przez kilka miesięcy, bo źle trafiłem. Jego nieprzytomnego zaciągnęli koledzy do samochodu, a maczeta została mi w podarku na pamiątkę. Wziąłem, bo facet nie umie używać maczety, to po co ma nią machać. I co to ma wspólnego z Ziobrą? Bo mam wrażenie, że dziś Polska jest taka, jak ja kiedy miałem lat dwanaście trzynaście. Kiedy mama mi zawsze mówiła, nie bij się, nie kłóć się, nie oddawaj nawet jak ktoś cię popchnie czy uderzy. I kiedy miałem lat trzynaście, dostałem w paszczę od pewnego Darka z sąsiedniej klatki schodowej. Miałem całą popuchniętą paszczę, wyglądałem jak kaczor Donald. <laughs> I wtedy zacząłem się zastanawiać, czy to jest dobra polityka wobec innych. Zacząłem trenować najpierw na własną rękę, potem wiele lat różne sztuki walki. Przez dziesięć lat trenowałem ostatnio, aczkolwiek nie w tej chwili, bo po kontuzji już nie mogę tego robić. Wojenny system walki Wing Chun Kung Fu i to mi uratowało życie przed dziewięciu laty. Mnie i być może jeszcze komuś, być może mojemu synowi, który nic nie wiedział o tym, bo siedział sobie w restauracji, jadł obiadek, ja załatwiałem sprawę na zewnątrz. I tak powinna się wobec Ziobry zachowywać Polska. Bo ma narzędzia, ma umiejętności, ma swoje prawne kung fu, bo nie mówię o działaniach bezprawnych, ale nie chce tego użyć. Nastawia policzki, pozwala się wyśmiewać. Słuchajcie, Ziobro nie stawił się po raz siódmy na, na komisji i co? I figa, i ewentualnie zapłaci trzy tysiące. Co to, za, co to dla niego? Przecież przy, przy samym Funduszu Sprawiedliwości mówimy o setkach milionów. Nic z tego nie uszczknął, biedactwo. No nie? Rozdawał pro publico bono. <laughs> Babcia pytała, czy i tu czołg jedzie. No. Słuchajcie, ale moim zdaniem państwo polskie nie powinno być takim łagodnym cielakiem, wyśmiewanym przez obrzydliwego wampira. Ziobro w sposób oczywisty jawni nam, jawi nam się jako wielokrotny przestępca, jako członek zarządu potężnej mafii, a my ciągle się zastanawiamy, czy on przyjdzie na komisję, czy nie. I czy go na trzydzieści dni zatrzymają, czy nie. Bo już mu w grudniu znieśli immunitet, przypominam, więc tu nie ma z tym problemu.
A ja chcę przypomnieć coś, o czym już jakiś czas temu mówiłem, ale jakby nam ucieka. Wszyscy wokół komisji, o przyjdzie, nie przyjdzie, odpowie, nie odpowie. To nie jest najważniejsza rzecz. Zebrałem sobie kilka rzeczy, żeby mi nie umknęło, co powinno się zarzucić Ziobrze i dlaczego powinien siedzieć w ciupie za kratami i stamtąd w kajdanach przyjeżdżać na kolejne rozprawy. Artykuł dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, nadużycie władzy i to wielokrotne. Dziesiątki, jeśli nie setki razy w stosunku do niezliczonych ilości ludzi. Do trzech lat więzienia. Nielegalne finansowanie partii. I to z Funduszu Sprawiedliwości. Artykuł dwieście dziewięćdziesiąt osiem i dwieście dziewięćdziesiąt cztery Kodeksu Karnego. Od, do pięciu albo do dziesięciu lat w zależności od kwalifikacji. Nieprawidłowości w śledztwach, przecież ręczne sterowanie śledztwami, zmuszanie prokuratorów do zaniechań albo do ścigania kogoś bez sensu. Artykuł dwieście trzydzieści jeden, artykuł dwieście siedemdziesiąt jeden, nawet do pięciu lat więzienia. Ustawianie konkursów, niegospodarność Funduszu Sprawiedliwości. To są grube miliony, mówi się o trzystu milionach, które poszło pff, do kolesi. Artykuł dwieście trzydzieści jeden i dwieście dziewięćdziesiąt cztery Kodeksu Karnego do dziesięciu lat więzienia. Przy tym wszystkim utrudnianie komisji śledczej pracy to, to jest grzywna do trzech tysięcy, kara porządkowa to jest drobiazg. Ale przecież w ślad za ustaleniami komisji, a tak naprawdę prokuratury, powinna iść kwestia nielegalnej inwigilacji Pegasusem. To jest artykuł dwieście sześćdziesiąt siedem i dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego do trzech lat więzienia. Już nie mówię o nielegalnym zakupie Pegasusa, bo to jest kolejna ta niegospodarność z poprzednich paragrafów. A cały udział w aferze hejterskiej. Naprawdę ktoś uwierzy, że on nic nie wiedział, że w jego ministerstwie działa grupa ludzi, którzy hejtują, czyli prowadzą taką zorganizowaną kampanię zniesławiania i znieważania sędziów w internecie i on o tym nic nie wiedział. Zniesławienie dwieście dwanaście kodeks karny, znieważenie dwieście szesnaście kodeks karny, pozbawienie wolności do roku co najmniej. A jeżeli działania hejterskie miały charakter uporczywego nękania, to nawet do trzech lat i to jest sto dziewięćdziesiąt a kodeksu karnego, a takim właśnie były i on tym zarządzał. A pamiętacie rok temu przeszukanie nagłe w domu Ziobry? On był przerażony, bo do niego nie dotarły informacje, bo jego ludzie zostali wypchnięci z warszawskiej siedziby prokuratury krajowej. Nielegalne posiadanie dokumentów w sprawie śmierci jego ojca i, i tego nękania przez niego lekarzy, którzy nie uratowali jego ojca. No nie wszystkich da się uratować.
Ale pomijam nawet samą tę sprawę jego ojca i leczenia, ale on posiadał nielegalnie dokumenty związane z tym śledztwem. A artykuł dwieście siedemdziesiąt sześć kodeksu karnego mówi, że gdy ktoś niszczy, uszkadza, czyni bezużytecznym, ukrywa albo usuwa dokument i uniemożliwia w ten sposób postępowanie, zagrożony jest karą do dwóch lat więzienia. Mamy tu więc kary dwa, trzy, pięć, siedem, dziesięć lat. I ile? Sporo. No gdyby to się dodawało tak jak w Stanach, to Ziobro już by musiał na najbliższe czterdzieści lat nakupić sobie szczoteczek i pasty do zębów. No nie dodaje się, ale za wszystkie te rzeczy mógłby być sądzony. A ponieważ jest wysokie prawdopodobieństwo, że jest winien, to mógłby zostać zatrzymany i na przesłuchania, a potem przed sąd jeździć zza krat. No bo wyobraźmy sobie, że ktoś z nas, że ja bym to robił, ktoś z was by to robił, w ten sposób miał na koncie tyle uchybień prawnych, tyle przestępstw, tyle świadomych działań niszczących ludzi. Okradanie państwa na ogromną skalę. Czy naprawdę by się z nami patyczkowali, nawet by nam paszportu nie zabrali, pozwoliliby jeździć po świecie, pisać jeszcze głupoty, wyzywać i kłamać? Że a propos wyzywania, tak sobie myślę, że gdyby wsadzano ludzi za chamstwo, kłamstwo, bezczelność, pogardę i sianie nienawiści, to pan Ziobro miałby siedmiokrotne dożywocie już. Bo tylko Matecki go w tym przeskoczył. Przypominam o tym, bo ta komisja to jest stosunkowo drobna rzecz. Nie skupiajmy się na niej aż tak. Niestety jest to problem w tej chwili polityczny, bo ośmiesza państwo polskie. Ludzie stali po nocy, żeby zagłosować w zasadzie nie za koalicją, bo można jej wiele zarzucić i już wówczas można było, ale przeciwko PiSowi, przeciwko Kaczyńskiemu, uzurpatorowi jedynowładztwa, przeciwko domykaniu systemu totalitarnego. I żądaliśmy i żądamy, żeby ci, którzy byli architektami tego działania, odpowiedzieli za to prawnie. Nie chodzi o zemstę, tylko o poczucie sprawiedliwości. I już rok co najmniej to wszystko jest spóźnione. Bo już rok temu można było pociągnąć do odpowiedzialności tych ludzi. Nielegalna Izba Dyscyplinarna Sądu Najwyższego. Won! Nielegalnie powołana Krajowa Rada Sądownicza, która powołuje w ślad za tym swoim powołaniem nielegalnych sędziów. Won!
Trybunał Konstytucyjny, którym część sędziów jest powołana nielegalnie, won! Niech sobie idą na Nowogrodzką, grają w karty, wróżą z fusów albo wydają jakieś wyroki kulinarne. Czy jakieś inne, czy oglądają sobie serial zero siedem Zgłoś się, bo ponoć pan Święczkowski uwielbia ten serial. Zresztą nic nie mam do serialu, ja też bardzo lubię. Pozdrawiam porucznika Borewicza, gdziekolwiek się znajduje. Natomiast rzecz w czym? To są organy nielegalne. Cała ta izba dyscyplinarna, która ma decydować o tym, czy wybory prezydenckie będą przeprowadzone legalnie i prawidłowo, czy nie, jest sądem nielegalnym. W zasadzie nie jest sądem, a ci ludzie nie są sędziami. I to stwierdził Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, tak zwane T S U E, i to stwierdził Europejski Trybunał Praw Człowieka, E T P C. Dwa sądy nadrzędne w Unii Europejskiej stwierdziły, że to są nielegalne izby. A ci ludzie dalej chodzą do pracy. Wkładają togi. Chcecie włożyć sobie togi? Tam za rogiem jest wypożyczalnia strojów karnawałowych. Wypożyczcie sobie albo dajcie sobie do uszycia na miarę, okej, za własne pieniądze. I na Nowogrodzką, i tam z kaczorem, i wydawać jakieś... Stwórzcie stronę internetową na, na Facebooku, że fejkowy trybunał, wesoła izba i tam, proszę bardzo, każdy może. Tylko to nie ma mocy prawnej. Nie oglądam seriali, generalnie nigdy i żadnych od lat, ale widziałem parę odcinków takiego serialu Rancho. Zabawny i nie głupi, i nie nudny. Nadal nie oglądam, ale pamiętam taką ławeczkę, taką lożę szyderców, tam jeszcze pan Pieczka był i inni. To mi się z kolei kojarzy, pamiętacie, taka loża takich dwóch było w Muppet Show. Ktoś pamięta, ktoś nie, nieważne. I teraz taka izba to jest taka, taka loża szyderców. Oni sobie siedzą i coś tam gadają, tylko nie musimy się z tym liczyć. Z tym, że ci panowie z tym winem marki Wino tanim na ławeczce w tym ranczu to są ludzie, za którymi idzie zwykła, normalna, rozsądna życiowa mądrość, naturalna wrażliwość, ludzkie, humanistyczne, humanitarne poczucie sprawiedliwości. Proste, zwykłe. Bo oni są przedstawieni jako ludzie bez szczególnego wykształcenia, ale z wiedzą, ze zrozumieniem świata. Natomiast za ludźmi z tych izb nielegalnych stoi tylko nienawistny drób typu cyranka. I to w takiej gorszej czarno-białej wersji. Ani tego upolować, ani upiec, ani tego przegonić się nie da, no ludzie.
Nie namawiam do działania wbrew prawu, namawiam do wykorzystania prawa, żeby działać stanowczo. Prawo w ogóle od czasów starożytnych powstało po to, żeby zastąpić pojedynczego obywatela w stanowieniu sprawiedliwości, stanowieniu zemsty, dochodzeniu swoich praw czy zadośćuczynienia. Odebrano mi prawo samosądu, tak? Jak ktoś mnie okradnie, nie idę do niego, dowiaduję się kto, walę go przez łeb i odbieram mu dwa razy tyle. Nie wolno mi tego zrobić. Ale dlatego jest system prawny, system prokuratorski, sędziowski, żeby osądzić i żebym ja miał poczucie sprawiedliwości, że nie tylko mi oddali samochód, który mi ukradli, ale jeszcze zapłacili za to, poszli do więzienia i jeszcze dali mi zadośćuczynienie. Takie działania mają też odstraszać następnych chętnych. Ale co się dzieje, kiedy system prawa instytucjonalnego nie domaga? Ludzie albo mówią, to w takim razie bierzemy to w swoje ręce i dochodzi do rewolucji, wojen domowych, albo mówią, to ja dziękuję takiej władzy, no wybraliśmy tych ludzi do naszej służby publicznej, a oni nam nie służą. To mam to gdzieś. Co może być efektem? Mniej ludzi pójdzie na wybory. Ale tylko po stronie demokratycznej, bo fanatycy z PiSu pójdą głosować na obrzydliwego Alfonsa, drewnianego, tępego nieuka Nawrockiego. To jest niesamowite, że ktoś tak niebywale tępy może w ogóle próbować być prezydentem i dwadzieścia pięć procent ludzi zdolnych do głosowania mówi, że będzie na niego głosować. Wśród nich są ojcowie, matki, babcie, dziadkowie i oni pójdą głosować na gościa, który stręczył kobiety, na gościa zafascynowanego grupami przestępczymi. I idiotę, po prostu idiotę. Ale to wszystko możemy ułożyć. Tylko tak. Prokuratora. Prokuratura, sądy do roboty. Jesteśmy spóźnieni o rok. Ale trzeba to zamknąć. Jeżeli ktoś jest niewinny, nie ma prawa siedzieć. Ale jeśli jest winny, to ma odpowiedzieć za swoje czyny. To nie my decydujemy, my możemy kogoś bardzo nie lubić, ale jeśli działał w ramach prawa, trudno, najwyżej go nie wybieramy następnym razem. Ale wiemy o tak wielu przestępstwach, także Zbigniewa Ziobry, że to nie jest kwestia, czy on się stawił na komisji, czy nie, tylko on powinien już dawno siedzieć w areszcie i stamtąd się stawiać na komisję. Wychudłby, trudno. Trafiłby do szpitala więziennego, okej. Nawet do kliniki jakiejś innej są takie możliwości, ale miejmy nad nim jakąś pieczę.
My i tak pójdziemy głosować. Zakładam, że mówię za siebie i za was. I za wiele, wiele tysięcy ludzi, nawet tych wszystkich, którzy są po prostu wkurzeni na opieszałość wymiaru sprawiedliwości, na zamykanie oczu na to, że C B A, zbrojne ramię PiSu, nadal funkcjonuje i dopiero próbuje się teraz oczyszczać, gdzie tam osiemdziesiąt procent to są szabelki pisowskie. I w różnych służbach są ciągle pisowscy szydercy. I kiepsko działa prokuratura. I zbrodniarze prokuratorzy z czasów Ziobry nadal pracują. To nas wszystko denerwuje, ale i tak pójdziemy głosować na Trzaskowskiego. Dlatego, że alternatywą jest chaos, a w ślad za tym otwarcie furtek dla Putina i lu- ludzi putinowskich, ale także jego armii. Nie od razu. My pójdziemy głosować, bo to konieczność, ale zaraz potem zaczniemy rozliczać z każdego ruchu tych, których wybraliśmy. Bo jeśli nie głosowałem na kogoś, to rozliczanie go nie leży w mojej gestii, bo go w ogóle nie akceptuję. Ale jeśli głosowałem na niego, a on nie będzie działał zgodnie z tym, co jest dobrem społecznym, to będzie przyciskany. I ja także mogę obiecać, że jeśli tylko ta batalia będzie wygrana, to zacznę patrzeć na ręce bardzo mocno tym, których wybraliśmy, bo nie jestem żadnym wyznawcą. Mogę być wyborcą, nigdy wyznawcą. Zatem Ziobro do więzienia, a my do widzenia. Tak to widzę.